Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku Devloga, e, w którym całkowicie nie mam nic co przedstawić i, i w sumie dopiero teraz o dwudziestej trzeciej sobie o tym przypomniałem. E, są dwa problemy. Studia i studia. <laughs> Niestety Amon tutaj mm, uwalił mi... W sensie nie, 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 przepraszam, to jest zbyt brzydkie słowo dodatkowo. E, Amon sprawił, że egzamin, na którym trochę bazowałem, który dałby mi taki niemalże pewnik, e, spokojnego życia, nie poszedł mi, co jest problemem dla mnie, bo mam tylko jedną poprawę w tą środę, więc muszę troszkę tryhardować pod tym, e, względem dużo, dużo bardziej niż myślałem. E, dlatego praktycznie nic nie zrobiłem. E, na pewno nic nie zrobiłem względem fabuły. Totalnie olałem to, bo na fabułę ja muszę rozkminić. W sensie, to, to musi być takie dobre rozkminianie, co nie? W sensie wstęp, zakończenie i tak dalej, żebym sobie ja, e, rozkminił wszystko. Więc nie było na to czasu. E, co do samej gry, tak devlogowo powiedzmy. E, <clears throat> mam takiego jednego wykładowcę, który ma ciekawe wykłady, na których po prostu on dzieli się z nami różnego rodzaju ciekawostkami, którymi się interesuje. Więc teoretycznie jest to nudne, ale czasami trafi się jakaś faktyczna, ciekawa perełka. No, więc przez większość czasu na takich wykładach ja po prostu coś tutaj, e, zmieniam sobie w środku skryptu, żeby coś pracowało lepiej, zużywało trochę mniej pewnych rzeczy, <clears throat> żeby coś też lepiej było stworzone w przyszłości, żebym więcej rzeczy mógł dodawać. I to w sumie tyle, co zmieniłem, więc no. E, nic się nie zmieniło. Mi się skończą studia za dwa tygodnie. Chociaż w sumie nie, no bo w tym tygodniu jak ogarnę tą środę i czwartek, to już będę praktycznie w stu procentach wolny. Chociaż nie, kurde, no dopiero za dwa tygodnie będę w sumie mógł cokolwiek zrobić. No, więc, y, tak to będzie raczej wyglądało przez najbliższe dwa tygodnie. Więc praktycznie z grą nic nie ruszę. To tyle. Bye.